Rozpiętki na maszynie. Jedno z najbardziej popularnych ćwiczeń na klatkę piersiową. Niestety bardzo rzadko widzę, żeby ktoś robił je dobrze. Zapraszam na poradnik, jak wykonać go poprawnie. Zaczynamy od ustawienia. Na początek góra maszyny, czyli ustawiamy najdalszą opcję w celu uzyskania maksymalnego rozciągnięcia klatki piersiowej. Następnie siedzisko. Ustawiamy tak, żeby przy wyproście ramienia wygodnie złapać sobie rączkę. Następnie ustawienie klatki piersiowej. Ważne jest tutaj, żeby delikatnie wysunąć się do przodu i oprzeć klatkę mocno o ławkę i wypiąć ją do przodu. Utrzymując tą pozycję, w stu procentach będziemy w stanie zaangażować klatkę piersiową, a nie mięśnie naramienne. Także jak mamy już pozycję, łapiemy sobie wygodnie rączkę. No i teraz w pełnym rozciągnięciu pracujemy. I teraz, kiedy łączymy ręce, ważne jest, żeby nie zbliżać do siebie dłoni, tylko łokcie, czyli na lekko zgiętym ramieniu przybliżamy do siebie łokcie. W takiej konfiguracji będziecie pewni, że wasza klatka pracuje najlepiej jak może. Jeżeli podobał Wam się poradnik i przydał, zostawcie obserwację i do następnego. Na razie.